Jestem wolnym człowiekiem. Nigdy mnie nie złamiecie. Nigdy.
Poproszę na scenę księdza Jacka Stryczka, który jest trzecim laureatem tegorocznej edycji nagród imienia Mieczysława Wilczka.
Axel Springer. Nie boję się. Możecie być ogromną korporacją. Jestem wolnym człowiekiem. Możecie mnie zabić. Jestem wolnym człowiekiem. Nigdy mnie nie złamiecie. Nigdy. Dlatego wolność gospodarcza to jest coś, co rozumiem i czuję. Dziękuję za nagrodę. Panie redaktorze, a ile jest czasu na taką wypowiedź jak moja? Ja w internecie miałem napisane do ludzi biznesu. Do mnie przychodzili ludzie, ci od 300% rocznie. Duży biznes. Andrzej jest moim osobistym coachem wolnościowym. Zgarnął mnie w moich najgorszych czasach. Jeżeli chcesz prowadzić organizację zgodną z zasadami, szykuj się do wojny.
Widziałem wolność i zrozumiałem, że w jej imieniu warto żyć.
Bo trzeba walczyć o życie. Każdy powinien odpowiadać za swoje życie. Więc sprawdziłem i wynająłem od miasta 2 metry kwadratowe na 2 godziny. Ale panie redaktorze, oczywiście znam na to odpowiedź, ale nie wiem, czy powiem państwu. <laughs> Przepraszam, mówiłem, że tak będzie. Pogoń za zyskiem, nie można tego wartościować moralnie. Nigdy. No i przez pierwszą godzinę pan dyrektor mnie opieprzał, przez drugą robił sobie ze mną zdjęcia. Moralność to jest domena tego, co jest dobre, co jest złe. Etyka to jest kwestia powinności. Dlaczego tak należy robić, a tak nie należy robić. Panie profesorze, dlaczego należy zakładać, że skoro ktoś pragnie zysku, to na pewno zrobi coś złego? Nie, mówi się tak. Jest człowiek, który jest odpowiedzialny za życie, za miłość i za to, żeby się utrzymać przy życiu. Kto z Państwa chciałby być bogaty? Nie wszyscy podnieśli rękę. Jeszcze raz, kto chciałby być bogaty z Państwa? Kurde, mało. Ja jestem na wolnym rynku, walczę o przetrwanie. <laughs> A, przepraszam, już zdjęcie. To nie ja. Już musimy kończyć.
Drodzy Państwo, dostać nagrodę, umieć się potem zachować, to dwie różne sprawy.
Widziałem wolność na wzgórzu, stała naga wśród wichru i mgły. Włosy miała z deszczu i ognia, a w oczach cały świat bez win. Nie miała broni ni sztandaru, tylko dłonie i oddech z krwi. Patrzyła w dal, jakby słyszała jakieś dawne, zgaszone dni. Widziałem wolność, jak płonie i śpiewa, jak niesie serca, gdy braknie sił. Widziałem wolność w oczach człowieka, który padł, lecz wstać potrafił znów. O, widziałem wolność, jak słońce nad ziemią, co świeci, choć świat się boi. Widziałem wolność i zrozumiałem, że w jej imieniu warto żyć.
Gratulacje serdeczne dla księdza za nagrodę, bo absolutnie zasłużona. Mało kto przeszedł tyle, ile ksiądz, że ksiądz to wytrzymał, to mam nadzieję, że nagród za to będzie więcej.
Drogi Andrzeju, chciałem Ci w ogóle podziękować za doradztwo i opiekę przez te lata.
Ksiądz Jacek dla mnie to jest przykład szaleńca i wariata, który chyba mamy taką wspólną cechę, to znaczy mamy idee, pomysły, które realizujemy, co do których jesteśmy przekonani. No i w związku z tym,
Najlepiej zwariowane. A dzisiaj uczestniczę w gali, nawet jakąś nagrodę dostałem.
Nie jakąś nagrodę, tylko wyjątkową w Polsce nagrodę imienia Mieczysława Wilczka, która jest przyznawana po raz trzeci za uskutecznianie przedsiębiorczości, głoszenie wolności.
że kiedy uważasz, że coś, co się dzieje wokół ciebie, jest niedobre, to to opuszczasz. Bo to jest też chyba odwaga, która ma mnóstwo konsekwencji, co ty zrobiłeś i w pewnym życiu ja chyba też.
Ja miałem taką doktrynę, że unikam ludzi złych, a w końcu oni weszli do mojego świata. Byłem taki wolnościowcem zawsze. Nigdy mnie nie złamali na żadnym etapie. A pan redaktor prowadził dzisiaj cały panel.
Panel, tak. Dwa panele i z księdzem w roli głównej między innymi.
I tak.
Bardzo miło.
I co, wolność gospodarcza, dobrze czy źle?
Wolność gospodarcza zawsze bardzo dobrze.
Ostatnie zdanie, powiedz.
System wraca do ustawień fabrycznych, w cudzysłowie fabrycznych, <laughs> czyli do takich, jakie były w PRL-u. Stąd jeżeli nie będziemy walczyć o wolność każdego dnia, niestety bardzo szybko ją stracimy.
Dlatego wolność gospodarcza to jest coś, co rozumiem i czuję. Dziękuję za nagrodę.
Widziałem wolność, jak płonie i śpiewa, jak niesie serca, gdy braknie sił. Widziałem wolność w oczach człowieka, który padł, lecz wstać potrafił znów. Widziałem wolność i w niej jest światło, co nie zna strachu. Widziałem wolność i wiem już jedno, że w jej imieniu będę żyć. Bo wolność nie ma imienia, ma twarz każdego z nas. Patrzy w oczy, gdy wstajemy i mówi cicho, to już czas.
Jestem wolnym człowiekiem. Czuję się wolnym człowiekiem. Ta nagroda to wczoraj wieczorem. To dla mnie jest jedna z fajniejszych chwil. Dlatego, że wolność jest dla mnie czymś ważnym. I jak patrzę na swoje życie, no to właściwie moje życie to trzy słowa: wolność, prawda i szczęście. To, że mogłem wykrzyczeć wczoraj ze sceny Axel Springer, nie boję się, też nie jest przypadkowe, ponieważ już wiele razy tak krzyczałem. A pierwszy raz w 2019 roku, kiedy Onet i cały Axel Springer tak strasznie szczuł na mnie i na bliskich mi osoby, że wydawało się, że chyba już, no nie wiem, zaszczują nas na śmierć. Więc nie boję się, jestem wolnym człowiekiem, jestem pogodzony z tym, że umrę. Przyjmuję to. Jestem wolnym człowiekiem. Czuję się wolnym człowiekiem. Axel Springer, nie boję się.